Koszalińska Biblioteka Publiczna co roku organizuje powiatową dziecięcą sesję naukową, która jest jednocześnie podsumowaniem powiatowego konkursu plastycznego na ilustracje do książek. W tym roku zarówno sesja, jak i konkurs były poświęcone twórczości i życiu braci Grimm. Niestety epidemia koronawirusa pokrzyżowała nam plany i nie mogliśmy tych imprez przeprowadzić w sposób tradycyjny. Ale postanowiliśmy podsumować konkurs plastyczny w formie wirtualnej. Ogółem wpłynęły 232 prace z całego powiatu koszalińskiego, jak również z samego miasta. Autorami tych prac były dzieci z przedszkoli, szkół podstawowych i bibliotek. Komisja konkursowa oceniła te prace i postanowiła nagrodzić 65 z nich. Prace postanowiliśmy pokazać w wersji multimedialnej w postaci wystawy.
Gratuluję wszystkim uczestnikom naszego konkursu, przede wszystkim laureatom, ale także tym, którzy byli o krok od podium. Widać, że te prace sprawiały Wam wielką przyjemność, wielką frajdę. To są prace dojrzałe, mądre, przemyślane. Zapraszamy teraz do oglądania tych prac w bardzo nietypowej formie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku wszystko już wróci do normy, a przeszkodą są wszystkim znane powody. Mam nadzieję, że baśnie braci Grimm, tak jak zawsze inspirowały, inspirują, będą także w przyszłości inspirować do przebogatej twórczości, także plastycznej.
Mam nadzieję, że wystawa się podobała. Zapraszamy więc do subskrybowania kanału naszej biblioteki na YouTubie.